Maciej Kmiecik, witam w kolejnym wydaniu rozmów nie tylko o sporcie. Dziś moimi gośćmi Natalia Benedykcińska, mistrzyni Polski młodzieżowa w skoku w dal.
Dzień dobry.
Witam Cię bardzo serdecznie. I Marek Walczak, trener mistrzyni oraz prezes klubu sportowego Stal Ela. Zaczniemy może od Natalii, od mistrzyni młodzieżowej.
Dzień dobry.
Natalia, właśnie taki krok po kroku robisz, bo w zeszłym roku były dwa złote medale w kategorii juniora, teraz przeszłaś do młodzieżowej i też od razu złoto. Zaskoczenie?
E, tak, ponieważ jest to mój już trzeci medal złoty, a w dorobku mamy sześć medali, także można powiedzieć, że gonię Ewę Rosiak, bo Ewa miała bodajże sześć medali Mistrzostw Polski, także takimi małymi kroczkami próbuję się dorównać Ewce.
sześć zero dziewięć, bardzo blisko rekordu życiowego, jednocześnie blisko medalu w seniorach, ale no, trzeba było bić rekordy życiowe, żeby tam stanąć na podium tym seniorskim.
E, tak, ostatni skok, tak trochę żałujemy z trenerem, bo był spalony minimalnie i był no na pewno wynik y, rekordowy, ale no zostawię widocznie ten wynik na lato, zobaczymy, co będzie.
No właśnie, trener pewnie zadowolony, bo zawodniczka rośnie, robi progresy, jest medal w kategorii młodzieżowej, a w seniorskiej no tak pewnie gdzieś lada moment też będzie to podium. Ile trzeba skakać? Z dziesięć piętnaście centymetrów więcej?
No zawsze latem wyniki są troszeczkę lepsze niż na hali i dlatego myślę, że wynik powyżej sześć metrów dwudziestu centymetrów może dać medal i myślę, że nas będzie na to stać. Ja myślę, że przy takich dobrych układach, przy, nieraz taki udaje się perfekcyjny skok, to wtedy no, można uzyskać wynik rekordowy. Zresztą to jest na takiej zasadzie. Natalia w ubiegłym roku sześć dziesięć skoczyła w skoku takim perfekcyjnym, trzeba przyznać, i to były jakby wszystkie jej pieniądze. Natomiast w tym roku to sześć zero dziewięć to był skok, w którym były jeszcze pewne rezerwy, no a poza tym dwa skoki przekroczone po centymetrze, które były w granicach sześć dwadzieścia. Nie mówię, że zdobyłaby na pewno medal, bo to trudno ocenić, ale mo- mogła powalczyć. Także rezerwy są. Już latem ubiegłego roku były te skoki oddawane e, dalekie.
Regularnie.
Myślę, że
Kwestia wiatru, nie? Bo tam były delikatnie przekroczone te rzeczy, które gdzieś tam decydowały o tym, że na memoriale Ireny Szewińskiej,
tak, tak, no właśnie.
E, tak, sześć dwadzieścia sześć i to był wiatr trz-, plus trzy sześć.
tak? Tam było... No i właśnie ten wiatr zadecydował, że nie pojechałaś na Mistrzostwa Europy juniorów wtedy między innymi, bo tam było rak po dwóch centymetrów, nie?
Tak. Tak.
Do tego minimum P Z L A, bo to euro, europejskie miałeś zrobione dokładnie.
E, tak. Minimum europejskie miałam, bo wynosiło sześć dziesięć.
Ale sezon halowy dobiegł końca w klubie sportowym Stal Ela i ten sezon halowy rewelacyjny, panie prezesie, można powiedzieć. Pięć medali, to chyba nie spodziewaliście się takiego wyniku.
Powiem szczerze, że się absolutnie nie spodziewaliśmy. W ubiegłym roku zaczęliśmy od dwóch medali w sezonie halowym. W tym roku tak przymierzaliśmy się też do dwóch medali, i, a tutaj się skończyło na, na pięciu, na takich, no Patryka nie mamy przecież, a tutaj nagle pojawia się jakiś chłopak z Księżyca, że tak powiem, Grzonka, sprinter i medal robi. No Kacper Adamczak, no to spodziewaliśmy się, że może powalczyć o ten medal, no i rzeczywiście y, zrobił tak, że, y, że no jesteśmy bardzo zadowoleni z tych startów, nie?
A skoczkowie w dal, bo to był taki pojedynek taty z synem, tak? Jakub Robotnikowski to pana podopieczny, a Jakub Tuczyński syna Michała.
Tak.
Tak rywalizujecie na treningach też?
Tak, to...
Czy?
Nie, nie, nie. To jest układ taki, my współpracujemy, my z Michałem dzielimy się, dzielimy się wiedzą, to nie jest taki, taki układ, że, że
To tam ta współpraca może tak fajnie, tak właśnie to, to wpływa.
nie, współpraca, współpraca na treningach jest bardzo dobra, a nawet bym powiedział poza treningami rozmawiamy na temat niedociągnięć jednego, drugiego i tak dalej. I z tego wypracowujemy jakieś najlepsze metody i też w szkoleniu pewne rzeczy powielamy, aczkolwiek troszeczkę innym trybem idzie, jest prowadzony, jest prowadzony Jakub, który ma nieprawdopodobną skoczność taką naturalną. Natomiast, <laughs> mówię Jakub, jeden, drugi jest Jakub, Jakub Robotnikowski, natomiast Jakub Tuczyński jest bardzo szybkim zawodnikiem, bardzo silnym zawodnikiem, troszeczkę inaczej trzeba prowadzić ten trening, ale no, fajnie było, bo na pierwszym miejscu na listach był Tuczyński, Kuba był trzeci, tutaj się zmieniła ta sytuacja, no szkoda tego centymetra, gdzie...
No właśnie, bo Jakub Robotnikowski prowadził praktycznie przez cały konkurs, gdzieś tam na samym końcu stracił to złoto. Był delikatny niedosyt po tym wszystkim?
Pewnie, że tak. No <laughs> oczywiście, że zawsze niedosyt, bo jeżeli wiemy, że zawodnik skoczył, tak jak już powiedziałem wcześniej, maksa, to co było na stać w danym dniu, no to jest sprawa jakby oczywista. Natomiast tutaj powiedziałbym tak ogólnie, że mam jakby do siebie troszeczkę niedosyt, bym tak powiedział, że do końca jakby nie zaufałem zarówno Benkowi, jak i Jakubowi Robotnikowskiemu na ostatni skok, bo w tym ostatnim skoku, jeżeli zawodnik jest bardzo odporny psychicznie i potrafi podjąć walkę, to biega bardzo miękko i krok mu się lekko wydu- i krok mu się wydłuża. Ja to przewidziałem i u jednej osoby, i u drugiej i ten rozbieg powiększyłem minimalnie, Ale nie zaryzykowałem jeszcze troszeczkę. Gdyby to było jeszcze pół stopy, to być może oboje by mogli przyjechać z medalami, a spalili te skoki akurat w tym roku. Nie? I, i Jakub, ten ostatni, który był na pewno na złoto, no i tutaj, gdzie można było powalczyć. Także troszeczkę mam do siebie jakby yy, pretensje.
A Jakub już rok temu chyba też ostatnim skokiem, nie? Tak, no właśnie.
Wygrał, wtedy wygrał, a tutaj ostatnim przegrał akurat. Nie?
No właśnie, ale macie dwóch znakomitych skoczków na sezon letni i to chyba w hali było pierwszy raz, że dwóch zawodników K S Stal L A na stopniach podium. Dwóch medalistów z jednego klubu. To też warto podkreślić, bo jednak no mimo wszystko mało klubów w Polsce jest, którzy dużo większych od waszego, którzy mają takie sukcesy właśnie, że w tej konkurencji, szczególnie skoków w dal, no bo tu mamy naprawdę perełki, nie?
Tak, tak. Oczywiście to była na pewno yy, sprawa kuriozalna. Dwóch zawodników na podium, gdyby to wszystko fajnie wyszło, nawet mogło być złoto, srebro. No mamy dwóch świetnych zawodników, mamy no, świetne zawodniczki. Ewa Rosiak odeszła, teraz Natalia idzie jej śladem, nie?
Słyszałem, że rosną kolejne talenty. Michał, Michał mi opowiadał, że tam właśnie gdzieś tam
Tak, no mamy fantastyczną dziewczynę, mamy również w kategorii młodziczek w skoku w dal. Także myślę, że ta konkurencja nadal będzie brylować.
tam po cichu nawet Michał ma nawet apetyt na, na być może nawet rekordowe skoki, rekordy Polski gdzieś tam sprzed kilkudziesięciu lat wspominał mi właśnie, że
No, jest na pewno taka, jest to dziewczyna bardzo utalentowana. Olga Szlachta ma szansę skakać bardzo daleko w tym sezonie, nawet teoretycznie szansę na Mistrzostwa Europy, gdzie minimum jest pięć dziewięćdziesiąt i tam te z juniorek młodszych, ale tam nie ma, nie ma tej dolnej granicy wieku, gdyby ten wynik uzyskała, może skoczyć.
czyli jako młodziczka może skoczyć, tak? Może. Koniec sezonu e, halowego, ale przygotowania do sezonu letniego. Jakie nadzieje wiążecie właśnie z tym sezonem letnim, bo on teoretycznie powinien dać jeszcze większe żniwo medalowe. Teoretycznie, no bo to wiadomo.
W ubiegłym roku w wywiadzie jakimś, nie wiem czy, czy akurat z panem był ten wywiad, mianowicie było pytanie, czy możemy ten wynik poprawić i powiedziałem, że nie możemy, bo dziesięć medali się zdarza raz na siedemdziesiąt dwa lata klubu, natomiast w tej chwili się już zastanawiamy po tych pięciu medalach w hali, bo są ogromne szanse medalowe, no właśnie w młodzikach, gdzie Olga Szlachta ma, gdzie Twardowska ma, ma ogromne szanse medalowe. Mamy doskonałe sztafety cztery razy sto, faktycznie to sztafeta chłopaków, jeżeli nie zgubi pałeczki, to powinna walczyć o złoty medal. Dziewczyny są świetnie, także tamtych szans medalowych jest.
Dziewczyny tak samo, nie?
No, oczywiście Benek będzie startowała i w kategorii juniorów, przepraszam, młodzieżowców i seniorów, także tutaj nawet są szanse na dwa medale, ale mówimy o szansach, nie w tej chwili, w tej chwili trudno tutaj powiedzieć, no mamy tego Jakuba, jednego, drugiego,
Seniorów.
A może jeszcze ktoś wystrzeli, bo
I jeszcze, tak, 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 jeszcze dwieście metrów świetne jest.
<laughs> Natalia, te właśnie te sukcesy klubowe, no jesteście przyjaciółmi, znajomymi, napędza to jedno drugiego, jeśli jedno zdobędzie medal, zaraz drugie, że tak powiem, bardziej się jeszcze mobilizuje?
E, myślę, że tak. Ja po zdobyciu medalu dostałam już tyle wiadomości. Tutaj właśnie z klubu jako pierwsze poszły wiadomości, informacje właśnie od trenera Michała, od jego żony, od pani Kasi Walczak, od zawodników. Właśnie dostałam telefony, także to jest super, bo ja się mobilizuję bardziej na treningach, bo wiem, że dużo ludzi to docenia. Właśnie ta nominacja, ten plebiscyt został też, zostałam też doceniona przez moje osiągnięcia, także napędza to, a ja się dopiero rozkręcam. <laughs>
Trenujecie w takich warunkach, jakich trenujecie. Pewnie dziewięćdziesiąt procent klubów w Polsce trenuje w lepszych, ale no, wy macie jakąś metodę na te sukcesy. Utalentowana młodzież to jest raz, ale dziś ta praca trenerska i chyba pana doświadczenie plus młodość Michała to fajnie to współgra i oczywiście innych trenerów jeszcze.
Oczywiście. Tutaj jeżeli chodzi o Kamilę, to jest jakby osobny dział, bo Kamila prowadzi biegi długie, biegi średnie, długie, także to jest zupełnie inny trening.
Biegi średnio i długo. I też są sukcesy.
I, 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 i też są sukcesy, przecież Kacper Adamczak to, to jest jej zawodnik w tym roku, który zdobył medal. Natomiast my z Michałem rzeczywiście współpracujemy i ja już nieraz mówiłem, że pewne ciekawe rzeczy przejąłem od Michała. Michał wiele rzeczy ode mnie przejął i mimo że w pewnych sprawach się różnimy, to jednak ta współpraca daje efekty, no, ale bardzo ważna jest atmosfera i rozwijanie się. Cały czas się zmienia coś i my zmieniamy metody treningowe, czytamy, no, rozmawiamy ze sobą. Nie można stać w miejscu tutaj. To, to ja się nieraz tak troszeczkę buntuję, jak ktoś mówi zasłużony trener, bo to się tak kojarzy, ma swoje doświadczenie i już na tym jedzie. Nie, nie, to, to nie da się tak. Trzeba cały czas się rozwijać, tak, oczywiście.
Sport ewoluuje, zmienia się, tym bardziej w takich technicznych konkurencjach, które specjalizujecie się.
Oczywiście. Od, odnośnie atmosfery dodam taką sprawę, akurat no tutaj nie mieliśmy takiej możliwości na mistrzostwach, jak byliśmy z Benkiem, ponieważ no, tylko ja byłem z nią i Patryk nas wspomagał, i, ale było to na juniorach na przykład, że gdy nasz zawodnik skakał, to wszyscy, a ekipa była ponad dwadzieścia osób, klaskała, dopingowała, to strasznie motywuje. Benek zresztą też uwielbia e, taką atmosferę i, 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 i to świat, i to naprawdę dodaje skrzydeł.
To piękna hala w Toruniu, tam w ogóle chyba jak się wejdzie, to od razu można skrzydeł dostać i, i skacze się dalej, nie?
E, tak, możemy powiedzieć, że tam zdobyłam swój pierwszy medal w juniorze młodszym, to był brązowy medal, no i od tego medalu się w sumie zaczęło. Co jadę do Torunia, to praktycznie przywożę medal. Także jak dla mnie to tam może być tyle zawodów i <laughs> mam nadzieję, że będę poprawiała coraz bardziej wyniki, jak tam będę jeździć.
A latem w Gdzie naj, najbardziej lubisz startować, na którym obiekcie?
Yy, latem, latem najbardziej to mi się podobało w Warszawie na O M-ach w dwa tysiące siedemnastym roku bodajże, tam mi się bardzo fajnie skakało, ale Racibórz jakoś tak, nie wiem, jakoś bardziej mnie przyciągnął, bo tam jednak skoczyłam to sz-, sześć dziesięć, spaliłam bardzo dobre skoki, także jak jest atmosfera, wszędzie się fajnie skacze, także właśnie, jeszcze Bydgoszcz.
No, w Bydgoszczy fantastycznie się skakało, nie?
Trochę tych stadionów mamy w Polsce, coraz
<laughs> Tak.
<laughs> Tak, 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 tak.
ładniejszych, także to, to już ta infrastruktura się poprawia i naprawdę te meetingi są.
Nawet, du- nawet powiem, że dużo mamy dobrych stadionów w Polsce.
Miejmy nadzieję, że wy też się doczekacie w Ostrowie obiektu z prawdziwego zdarzenia, bo życzymy wam, żebyście naprawdę mogli trenować w godnych warunkach na miarę tych sukcesów, które osiągacie. No i życzymy wam, żeby te dziesięć medali było pobitych tam. Będzie dwanaście, trzynaście za rok, powiecie, że macie coś kolejnego do, do poprawiania, a niech to powiedzmy będzie jakaś taka złota dekada K S T L L A. Serdecznie dziękuję za wizytę w studiu. Natalia Benedykcińska, Marek Walczak.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo i życzymy dużych sukcesów w sezonie letnim. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na kolejne wydanie.